W dniu 1 stycznia miasto Pilawa obchodziło wyjątkową rocznicę, 40-lecie nadania praw miejskich Pilawie. Uroczysta sesja ówczesnej Rady Narodowej odbyła się 27 stycznia 1984 roku. To czas, który zdecydowanie zmienił oblicze Pilawy. Początki Pilawy sięgają daleko wstecz, ale to od nadania praw miejskich Pilawa zaczęła mocno się rozwijać. Zaczęły się inwestycje w infrastrukturę, kulturę i oświatę. Do dzisiaj Pilawa bardzo się zmieniła, ponieważ dzisiaj jesteśmy jedną z najbardziej dynamicznie rozwijających się gmin powiatu garwolińskiego. Przybywa nam mieszkańców, ale też mamy mocno rozbudowaną infrastrukturę. Myślę, że ta rocznica 40-lecia nadania praw miejskich jest taką okazją do sięgania wstecz i do podsumowania tego, co udało się zrealizować, ale też myślę, że wiąże się z tym, co w przyszłości, bo oczywiście wszyscy myślimy o tym, żeby Pilawa jak najbardziej się rozwijała. Chcę podkreślić, że ten rok uznaliśmy, że będzie rokiem jubileuszu i wszystkie uroczystości, imprezy, które zamierzamy zrealizować, będą się odbywały pod szyldem tego 40-lecia nadania praw miejskich Pilawie. Zachęcam wszystkich Państwa do śledzenia wszystkich informacji, strony internetowej, informacji na Facebooku czy w prasie. Będziemy o tych wszystkich wydarzeniach na bieżąco informować i oczywiście bardzo serdecznie zapraszamy do udziału w nich.